Jutro o dziewiętnastej wbijajcie na premierę najnowszego dodatku z One Piece'a, czyli P R B zero dwa, a teraz zobaczcie, co wydropiliśmy z O P jedenaście w piątek. Grywalne, zajebiście grywalne, niegrywalne. Nie? Z tyłu. Bo to znaczy, że mamy lider, tak zwany. Nie wiem, co o tym sądzić. Jak zobaczyłem sam dół, to już miałem, kurde, palpitację serca, nie? Manga chyba nie ma takiego backgroundu, ale jak to zacząłem pod tym liderem, not bad tak zwany. Pewnie jak otwieram One Piece'a, to już ilość widzów spadła do dziesięciu prawdopodobnie, ale spokojnie, już koniec, już Pokemony zaraz. Rerka i... Uuu. I rerka z gwiazdką. Charlotte Linlin. Ty, no nieźle przysnajpił.